Witam serdecznie na dobranoc. Żegnam się dobrymi myślami, wierszami, czym się da, <laughs> aby było spokojnie, bo najważniejszy jest spokój. Musimy, brzydko powiedziane, ale walczyć o pokój. Jest to sprzeczne jedno z drugim, ale musimy walczyć ze samym sobą, ze swoimi zmysłami, ze swoim egoizmem, z myślami, które potrafią być krytyczne, a szczególnie to się dokonuje u ludzi z polityki, bo tam wchodzą już duże emocje, duża władza i duże pieniądze. Im większe tam <laughs> są pieniądze, tym więcej się kłócą, bo każdy chce rządzić, każdy chce stanowiska i tak dalej. To jest błędne koło i dlatego trzeba zmienić kiedyś, żeby nie było partii politycznych, żeby były wolne wybory w demokracji pryncypialnej, bezpośredniej, bo to jedno w drugie wchodzi i to by było najlepsze, ale to dopiero przyszłość. Więc y, widzimy, co się dzieje w polityce, jak bodnarowcy, giertychowcy i inni, jak bombardują nasz, nasze państwo, jak zaprzepaszczają go. Mówiłem kiedyś, że w ciągu jednego roku Tusk rozwali Polskę. No i rozwalił. Ten człowiek nie powinien w ogóle nigdy rządzić. No nic, ale polepszymy sobie humor wierszem. Dalszy ciąg.
Dokąd powiedzieć
Boscy kochankowie. <clears throat>
Spokojnie kołysze się czas,
Och, po co trwa jeszcze moje życie, skoro nie ma w nim prawdziwego szczęścia? Wszystko jest pustką, beznadzieją, tylko łkam, cierpię, umieram bez ciebie. Kochany, zobacz, to twój, co twój grot miłości ze mną zrobił. Odebrał mi życie, moje szczęście to ty, moja rozkosz to ty, a ty oddaliłeś się. Od tej chwili tylko gasnę. Gaśniemy, gaśniemy, nie tylko duchowo, ale i fizycznie. Duchowo w systemie miłości, można powiedzieć, nie gaśniemy, natomiast gaśniemy fizycznie, to w każdy gaśnie i musimy zrobić wszystko, aby żyć tu już ostatni raz. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy i dobrej nocy.
Dokąd powiedzieć dzisiejszy nieznany dzień?
Do jutra.
Spokojnie kołysze się czas, a razem z nim dwa kwiaty miłości kołyszą się w wolności, jak dwa wielkie światy. Spytasz jak długo? Wiecznie, wiecznie.